Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zakupy growe, z tym, że starałem się kupić gry takie, które będą mnie bardziej zadowalać. Jak mówiłem, w tym roku będę starał się kupować gry takie, które, z, które już są bardziej poszukiwane niż te takie nasze standardowe, które kupujemy. Także dobra, zaczynamy. Pierwszą grą, tego nie trzeba przedstawiać, nie trzeba tutaj zbyt wiele tłumaczyć. Ciężka gra, trudna gra. Dark Souls. Jest to oczywiście gra trudna, jak już niejednokrotnie patrzymy, patrzymy na, na internecie, przeglądamy na przykład, ja, ja tak często mam z tymi Soulsami, że jak ja oglądam, to po prostu aż, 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 aż dziw, że to można w ogóle w jakikolwiek przejść sposób. Ja nie kosztowałem jeszcze akurat Dark Soulsa, Demon Soulsa delikatnie ogrywałem, zaznaczam delikatnie. I faktycznie jest, jest, jest to trudna gra, ale da się, da się w zasadzie przeżyć. No, zwłaszcza to, to, mnie, to mnie bardzo zaskoczyło, czego nie wiedziałem, że nie ma tam wyboru stopnia trudności. To ciekawostka dla mnie była, no ale w każdym razie mamy Dark Soulsa na konsolę PlayStation trzy. Jest pełen manual, jak to bywało właśnie w P S trzy, jak będę zawsze powtarzał. Płytka oczywiście, gra jest w bardzo ładnym stanie. Jak wiecie, jaki jest znaczek PEGI, ja to lubię, więc tak to by się tutaj przedstawiało. Dark Souls. Ok. Kolejną grą, tutaj jest, tutaj jest ciekawostka, gra z dwa tysiące jedenastego roku. Jest to Shadow of the Damned, tak? Ja dorwałem wersję w folii, słuchajcie. Jest to gra, jest to gra z, włosk-, z włoskiej dystrybucji. Nie wiem, czy będzie widać na nagraniu, ale jest to, jest to gra z Włoch. Gracze wcielają się tutaj, tutaj w zabójcę demonów, tak jakby można powiedzieć, tak, ruszają tam, yy, chcą, ch-, chcą albo idą, idą do piekła, żeby tam się z nimi roz-, rozprawić. To ciekawa, ciekawa gierka, taka troszkę, troszkę taka horrorowata, bym powiedział. No, ja miałem, miałem okazję troszkę na ten temat, na ten temat ograć. Tą grę ma w folii, jak widzicie, bardzo się z tego cieszę. No tyle, że jest z Włoch, tak? No to tutaj już nic, nic nie poradzimy, ale no. Nóweczka w folii, czyli stan mint, jak to niektórzy <laughs> nazywają. Okej, gra oczywiście, jak wiecie, coraz bardziej rzadka, tak? Okej, no ale następna gra, mamy Catherine od Atlus. Mamy taką wersję, jest to wersja, jak widzicie, amerykańska, <laughs> że to tak nazwę. Jest pełen manual. Tutaj pięknie. Jest to gra z dwa tysiące dwunastego roku. To jest, to jest taka z elementami troszkę platformowymi gra, pełen, pełen manual. Oczywiście tak, płytka jest, nie wiem, czy pokazałem dobrze. W bardzo fajnym stanie jest gierka. Podoba mi się. Mo-, mogłoby to, to być troszkę, Troszkę podczyszczona i chyba tak zrobię, ale no wiecie o tym, że to już jest powoli rzadka gra. Nawet chyba nie powoli. Także taki ty- tytuł leci do kolekcji. Następną grą, no to tutaj jest też ciekawostka bardzo fajnie. Ja nie miałem tej gry w kolekcji, ale jak dorwałem to w takim stanie jeszcze w oryginalnym pudełku PlayStation, proszę zobaczyć. MotorStorm Pacific Rift. No jest to kolejna odsłona bardzo znanej, bardzo dobrej gry wyścigowej, terenowej, tak. To typu arcade, tutaj to nie jest jakieś specjalnie trudne. Pełen manual, płytka. Słuchajcie, gra, yy, gra to jest yy, z dwa tysiące ósmego roku, gra jest z polskiej dystrybucji, z dystrybucji. Mamy tu po polsku też, też trochę napisane i z jednej, i z drugiej strony. Gra, słuchajcie, no jest bardzo fajna, dlatego że mm, ja pamiętam, jak grałem w pierwszą część, która była dodawana do, do, do paków z PlayStation, tak? Do, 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 dodawana do, kons-, do konsol na P S trzy. Pierwsza wersja, pierwszą wersję gdzieś tutaj mam. W każdym razie, co jest, co jest fajne, co jest fajne w tej grze? Bardzo fajne jest to, że każde auta mają tak jakby różne umiejętności, tak? W przejeżdżaniu różnych tam płaszczyzn, powiedzmy, czy jakieś błota, czy, czy, czy tam jakieś inne jeszcze rzeczy. I każdy, każde auto, każdy motor, czy, czy quad na przykład w tej akurat wersji ma wyrównane szanse, bo gdzie tam wjedziemy, tam zawsze któreś auto może ugrząznąć, a motor tam wyjedzie, czy to i tak dalej, i tak dalej. Trzeba, trzeba by tutaj wejść bardziej, bardziej w strukturę tej gry, ale bardzo fajna gra. Dużo, dużo jest takich fajnych, przyjemnych momentów. To nitro takie, które tam używamy, też jest bardzo przydatne często, aby wyminąć dosłownie w ostatnim momencie swojego, swojego wroga, że tak powiem, tak? Super gra, naprawdę polecam, jeżeli ktoś chce sobie pograć w, na przykład rodzinnie, tak, w jakimś tam koopie nawet, to można sobie spokojnie to ograć. Dobrze, następna gra. Znowu mamy troszkę taki, no, rarytasik, tak? No tu troszkę raryta-, rarytasików jest. No i cóż, mamy tutaj Ride to Hell na P S trzy. No, gra owiana niezbyt dobrą sławą, bo na początku ją troszkę zbluzgano, ale no cóż, no to tak, to tak, to tak jest z takimi grami. Gra jest, to jest trzecioosobowa gra akcji z takimi harley'owcami w roli głównej. Coś takiego, mm, osadzona w takich, no, powiedzmy, realiach, realiach lat sześćdziesiątych ubieg-, ubieg-, ubiegłego wieku. No jak to harley'owcy, nie? No, chamstwo, kiła i mogiła. <laughs> Są, są to elementy nawet pokazane, elementy przemocy, narkotyki, w ogóle, w ogóle, nie? Także no taka gra, ja nie wiem dlaczego tu szesnaście, ale no, nie powinno chyba być szesnaście, raczej osiemnaście, bo to jest taka trochę, trochę gra nie, nie bardzo. Główny bohater, główny bohater tutaj chodzi o to, że chce się zemścić za śmierć swojego brata, no i tam wiadomo, z jakimś tam gangiem, już nie pamiętam, jak się ten gang nazywał, ale z tym gangiem będzie tam rywalizował, <laughs> będą się prali dosłownie, nie? Także no, gra, gra fajna, ja to ogrywałem, także super sprawa, polecam. No ja nie będę rozpakowywał, ja już kiedyś ją ogrywałem, mam więcej, sporo więcej ty-, tytułów, które bym chciał ograć zamiast tej, także ona już w folii u mnie zostanie. Wiecie, że ja gry w folii lubię, więc ona tak sobie tutaj zostanie. Dobra, kolejna, tu już jest perełeczka troszkę. Mamy Slaina, Slaina konsolę P S cztery. Tutaj pokażemy sobie, nie ma żadnego manuala, nie ma nic, jak widzicie. Wszystko jest, no, nie ma po prostu manuala, ani, ani żadnej ulotki. Slain, słuchajcie, ja za to zapłaciłem sto dwadzieścia złotych, za to dokładnie. I to jest gra rzadka, jak wiecie, to jest gra rzadka, rzadko ją spotkać. Ja mam ją niestety, ale w wersji niemieckiej, jak widzicie, ale też ciekawostka, w środku jest audio na przykład po angielsku, także spokojnie można po angielsku tą grę, tą grę można sobie spokojnie ograć. Co jest tutaj ciekawostką, ona jest troszkę podobna do Cas-, Castlevanii, tej, z, tej, z tych pierwszych Castlevanii, tak? Przypomina troszkę graficznie. Są to elementy takie trochę gotyckie, bym nawet powiedział, no bo to na-, nawet chyba tak jest opisywane, że to są, to są elementy gotyckie tutaj przedstawione. No, czy gra przypomina troszkę <laughs> retro? Może nie, bo to tak mówimy o grze, która była gdzieś ze dwadzieścia pięć lat temu, mm, która wyszła ze dwadzieścia pięć lat temu, po-, podejrzewam coś takiego, jeśli chodzi o Castlevanię, ale nawiązuje delikatnie do niej graficznie i chyba tylko graficznie, tak mi się, tak mi się wydaje. W każdym razie, no to jest, to jest gra, która została, została wydana w dwa tysiące szesnastym roku. Bardzo fajna jest muzyka tutaj heavy, heavy metalowa przedstawiona, także przyjemnie się gra. Ja już ją próbowałem, kosztowałem. Polecam w każdym razie, jest naprawdę spoko, naprawdę spoko. Okej, no i co? Ostatnia, ostatnia gra. Była promocja taka, słuchajcie, w Neonecie? Tak, w Neonecie. W Neonecie była promocja i w ciągu wieczoru jednego całego się wyprzedała i akurat w moim, znaczy w mieście obok mojego miasta, w zasadzie takiej mniej-, mniejszej miejscowości, było w Neonecie fizycznie, się okazało i pojechaliśmy z małżonką od razu, kupiliśmy to, także świetna sprawa. Jest, jest to w takim całym steelbooku, w takim kartoniku. Jest to Back for Blood, tak? Jest to, jest to w takim steelbooku, specjalna jakaś tam edycja, special edition pisze, czyli edycja specjalna. W środku zawiera grę podstawową, metalowe pudełko, no, czyli steelbook. No i mamy zestaw skórek jakiś tam do broni, Fort Hope. Nie wiem, ja to, to pewnie, pewnie podejrzewam, że to chodzi o grę online, nie? Ja nie będę grał w online na pewno, w ogóle chyba nie będę tego rozpakowywał, bo już troszkę na, na temat jej przeczytałem i to jest, i to jest gra chyba raczej nie dla mnie. W każdym razie mamy tutaj przejście z P S cztery do P S pięć za darmo. No gra została wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, słuchajcie, zapłaciłem za nią pięćdziesiąt dziewięć złotych, była mocna promocja, z dwustu chyba czterdziestu dziewięciu, tak jak było, widniała na, na sklepowych półkach, a ja kupiłem za pięćdziesiąt dziewięć złotych, także bardzo fajnie, bo mówię, jest pełna edycja w takim steelbooku i spoko, to jest wszystko zapakowane. No jak, jak nie wiem, czy wiecie, to jest gra wypuszczona przez twórców bardzo znanej i uważanej za taki bestseller, można powiedzieć, z Left four Dead, tak?
Oni tą płytę, znaczy oni tą płytę, oni tą grę wydali, a tamta wcześniejsza gra, no naprawdę się mocno sprzedawała bardzo fajnie. Słuchajcie, to są w większości prezenty moje na, na mam tu coś jeszcze? Nie, miało być siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, jest siedem gier. Słuchajcie, to są, to są praktycznie w większości gry, gry, które dostałem na Świętego Walentego od mojej żony, która tutaj mocno pomaga. Ślicznie jej za to dziękuję tutaj z pozycji, z pozycji mówcy, tak. Bardzo dziękuję Ci, małżonko. Walentynki są, jak widzisz, na pewno udane, bo jestem zadowolony, szczęśliwy. Czy ceny tutaj nas interesują? Nie wiem, czy nas interesują. Mógłbym, mógłbym w zasadzie powiedzieć. No cóż, za Black for Blood, no to ja sobie tutaj przygotowałem ceny, bo nie chcę, nie chcę tutaj strzelać na gapę. Ale zaraz Wam postaram się to powiedzieć. Tutaj miałem gdzieś zapisane. O właśnie. Więc tak, Slaina, za Slaina, za Slaina już mówiłem, zapłaciłem sto dwadzieścia złotych. Za Black for Blood zapłaciłem pięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak, tutaj położymy. Za tutaj, mm, tutaj już małżonka kupiła Ride to Hell. To jest już prezent na walentynki. Za mm, Ride to Hell jest zapłacone czterdzieści złotych. Także super cena. Słuchajcie, w folii, masakra, masakra. Za Motorstorm Pacific Rift, bo ja jej szukałem, chciałem sobie dopełnić do kolekcji, jeszcze mi brakuje chyba jednej albo dwóch części, chyba tak. I za Motorstorma zapłaciłem niecałe pięćdziesiąt złotych, także też super cena, zwłaszcza że ona jest z polskiej dystrybucji, co wiecie o tym, że ja to bardzo lubię i jest w bardzo ładnym stanie. Kolejna sprawa, Katrin. Katrin to też małżonka mi kupiła. Katrin zostało zakupione za złotych sześćdziesiąt. Też bardzo fajny stan, wiecie, że to już jest drogie, także cena, cena jak najbardziej w porządku. Shadow of the Damned, ten, ta wersja, wersja to jest, tak jak mówiłem, włoska. Shadow of the Damned koszt-, kosztował sto siedemdziesiąt złotych, także dosyć sporo. Dziękuję, małżonko, super, super, super. <laughs> Będę musiał ci się kwiatków okupić, że ho, ho. <laughs> Może nie tylko nawet. Czyli tu mieliśmy tak, sto siedemdziesiąt złotych, teraz mamy Dark Soulsa. Prepare to Die. Prepare to Die Edition, przepraszam. I tak, Dark Soulsa mamy, mamy kupionego, też małżonka mi ją kupiła. To jest w dalszym ciągu prezent na walentynki. Oczywiście jest ze wspólnej kasy, no ale urodziny, no, urodzinowe, walentynkowe prezenty. I Dark Souls za sześćdziesiąt pięć złotych. Tak by się przedstawiały, słuchajcie, zakupy growe. Jest tych gier tylko albo aż siedem, bo jak wiecie, te, te gry nie są, nie są z tych najtańszych, te gry kosztują parę złotych i tu trzeba było wydać dosyć sporo, aby to wszystko miało, miało taki oddźwięk, jeśli chodzi o kupno gier, bo wiecie dobrze, że te gry coraz droższe są w, w dzisiejszym momencie. No i tak by się to przedstawiało. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do, do dopisania się do grupy.
A ty grasz na Facebooku, tam sobie często dyskutujemy, rozmawiamy sobie na temat gier, dowiadujemy się o różnych cenach. Możemy też sprzedać swoją grę, możemy się wymienić z kimś. Uwierzcie mi, że bardzo, bardzo fajną społeczność mamy tutaj na tej grupie, także spokojnie się nie wahać, pisać wszystko. W razie jakichś tam problemów będziemy, będziemy starać się rozstrzygać. Wydaje mi się, że takich, no, wydaje mi się, że nie, że nie będzie problemu. Kolejną sprawą jest, zapraszam Was do łapek do góry, bo oglądalność jest na wysokim poziomie dosyć moich filmów na dzień dzisiejszy i na, na, na etap ten, w którym jestem aktualnie, a łapek jest gdzieś, ma, gdzieś trochę za mało. Także bardzo Was proszę, zróbcie, zróbcie tutaj hałas na kanale i, i, i dajcie tych łapek troszkę do góry. Komentarze bardzo mile widziane, wiecie o tym, że to jest wszystko do zasięgów, także bardzo bym prosił jakikolwiek komentarz, oczywiście tematyczny, ale napisać, no napiszcie na przykład, czy Wam się te gry podobają, co, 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 w co graliście może, co Wam najbardziej utkwiło z tych gier w pamięci, bo to jest bardzo ważne, bo to o to nam chodzi, żeby rozmawiać o grach. Kolejna sprawa, możecie donatować mój kanał, możecie mnie wspierać, zbieram aktualnie na oświetlenie i staram się też kupić, to się nazywa, zaraz jak to się nazywa, Media Mode, zawsze zapominam, Media Mode do GoPro dziesiątki, którą nagrywam aktualnie teraz te filmy. Oświetlenie plus ten, plus ten Media Mode będzie bardzo dużo znaczył tutaj dla tego kanału, dlatego że będziemy mogli sobie rozszerzyć tutaj wiele rzeczy do, jeśli chodzi o doświetlenie, tak? Bo wiem o tym, że już nieraz zwracacie mi, zwracacie mi uwagę, że dlaczego nie nagrywam w tym miejscu, gdzie wcześniej stoją bębny, że fajnie to wszystko pięknie wyglądało i ładniej było, sceneria była lepiej oświetlona. No tak, bo tam mam akurat LEDowe światło, które jest, no, dużo większy, większy promień światła daje niż tutaj w tym pomieszczeniu, gdzie jest żarówka taka typu energooszczędna i nie do końca mogę sobie pozwolić na inne światło, po prostu go nie mam. Chciałbym go kupić i bardzo chciałbym, żebyście wsparli mnie w, te, w ten sposób. Także serdecznie do tego zapraszam. I cóż, no widzimy się, widzimy się niebawem na streamach. Na streamach będziemy ogrywać już parę gier, nie będę to już teraz obiecywał, bo mówię, miałem delikatny taki mm, przestój z tymi streamami, dlatego że nie mogłem sobie poradzić za bardzo z komputerem. Słuchajcie, komputer już mam. Mam komputer taki, który spokojnie daje już radę. Możecie na kanale sobie zerknąć na ostatnie live'y. Próbowałem ograć ostatnio, mm, co to było? Splatterhouse'a, tak, Splatterhouse'a próbowałem ogrywać, ale niestety okazało się, że jest pad zepsuty chyba jednak, chyba jednak pad zepsuty. To ja wiem o tym, że ona jest trudna i tak można sobie wymyślać, że, że, że nie potrafię za, do, do, za bardzo zagrać, no to będę zwalał na sprzęt. No, no nie, wyszło na to i faktycznie podczas gry to można zauważyć, że po jakimś czasie, gdzie męczyłem się w półtorej godziny około w jednym miejscu, okazało się, że nie mogę pewnej, pewnej sekwencji wykonać, dlatego że pad przerywa mi tą sekwencję. Tak jakby od początku robi sekwencję, którą powinienem powtórzyć, a tu się tego nie da zrobić. No nic, dobrze, dziękuję Wam bardzo, jeszcze raz łapki do góry, komentarze i subskrypcje przede wszystkim. Dziękuję Wam, do zobaczenia, cześć!